Cześć, witajcie w kolejnym odcinku The Hunter Call of the Wild. Tym razem nie z wykonywania wyzwań jak zwykle, ale z czegoś innego. Zapoluję na bezpłewca, czyli na taką kaczkę. Jeszcze ani razu w tej grze jej nie widziałem, znaczy musiałem ją widzieć, bo mam ją w kodeksie. Tutaj. Nie, to jest dzika przyroda. Bezpłetwiec. Musiałem pewnie jakieś strefę żerowania, ale jeszcze ani razu takiej nie widziałem tak na żywo chyba, z tego co pamiętam. Albo na przykład usłyszałem, że Zew Godowy mi się dodała do kodeksu. Popatrzyłem, w jakim miejscu one się spawnują. Wiem, że na tych bagnach i piją od 13, znaczy jedzą od 13 do 15. Dlatego idę tam położyć namiot i kilka rzeczy. Nawet teraz broni nie wziąłem. Namiot, taki namiot maskujący z dodatku chyba na kaczki on jest i kilka imitacji. Do tego jeszcze mam taki wabik dźwiękowy. Próbowałem dzisiaj nagrać drugą część walkę ze szkodnikami, bo w ostatniej części, jak ją nagrywałem, to po prostu gra mi przestała zaliczać cele. I też wtedy jeszcze nie wiedziałem, na jakie zwierzę gdzie najlepiej polować. Teraz spróbowałem już wiedząc, kiedy one piją, gdzie i tak dalej. No oczywiście mi nie zaliczało. Ta gra jest tak świetna. Spróbuję jeszcze później skonfigurować pliki gry. Zobaczyć, czy to zadziała. To może wtedy będzie następny odcinek. Dobra, znalazłem taką łączkę. Zaznaczyłem na samym środku i mam łączkę. Okej, świetnie. To postawić tutaj póki co ten namiot. Teraz namiot, bo tu pod dwójeczką mam ten do polowania. Go można jakoś obracać. Tym przyciskiem się obraca. To jest prawy myszy. Okej. O, krokodyl, ale świetnie. Dobra, już ostatnia sztuka. I teraz mogę pójść do namiotu po broń wreszcie. Wybrałem jeszcze ekwipunek. Ten karabin 22, ten rewolwer i można do niego zamontować amunicję śrutową 410 i dwie strzelby, dubeltówkę 12 i 20 automat. I jeszcze wabik, zobaczymy jaki ma dźwięk. O, one to już latają. No podobnie jak na gęsi, ale to w zasadzie to chyba jest gęś, bo w angielskiej nazwie to jest chyba magpigus, coś takiego.
That's a magpie goose.
O, dostępna nowa misja.
The aberrant and bizarre species you can find in Australia.
Świetnie, musiałem wypatrzeć. Nawet nie wiedziałem o tej misji.
Somewhere between a dinosaur, a bird, and a goose. They're the only surviving species of their family.
Kontrola Nie, czekaj. Gdzie ona jest? Ona się jeszcze nie pojawiła?
Ty, on jest trójeczka, nie wiem, czy to jest jak w gęsiach, że chyba tam piąteczka to jest diament, czy jak w kaczkach, że trójeczka to jest diament. Ale... Dobra. Muszę zobaczyć. Trochę spanikowałem, jak zobaczyłem trójeczkę, bo jakby to była kaczka, to byłaby diamentowa. Nie, to jest raczej jak gęś, bo jak kaczka to zazwyczaj natychmiastowo pada, jak dostanie, a gęsi jeszcze przelatują trochę. Więc tutaj już powinno leżeć. O, widzę płynącą. Gdzie to płynie, żebym ja to mógł jeszcze zebrać? Bo mój kolega raz upolował diamentowego krokodyla. Miał straszny problem, żeby zebrać. Tak, czyli trójeczka to jest srebrna, a nie diamentowa. Czyli to jest jak gęś się kwalifikuje. A to jest strefa odpoczynku krokodyli. No nie mówię kurde aligatory, czasami krokodyle to chyba jest coś innego. Chyba, nie wiem, nie znam się. Jak ktoś się zna, to niech napisze. Jestem już w namiocie i wyczekuję kolejnych. Tu jest broniąca się, bo ja tutaj spłoszyłem je wracając z tego namiotu. Ale zaraz powinny przylecieć kolejne. Wreszcie mi się pojawiło to nowe zadanie, jak wszedłem i wyszedłem z gry. Żyjąca skamieniałość. Zrób zdjęcie bezpłatowcowi z odległości 50 metrów. Znajdź 5 odchodów bezpłatowca i upoluj bezpłatowca o szarym uprzężeniu. Bezpłatowce już tutaj latają. Spróbuję zrobić zdjęcie. To chyba jest zbyt, zbyt duża odległość, żeby się zaliczyło. A nie, zrobiło się. Dobra, czy jak one tak latają, to się zalicza. Upoluj bezpłatowca o szarym upierzeniu. Co to jest szare upierzenie? Nie wiem. Czyli trochę popoluję zapewne na nie. Szkoda, że tak patrząc na nie, nie pokazuje, jakie to są upierzenia. Zmienili język na angielski, żeby wiedzieć, jaki to jest kolor. Piebald. Czyli nie wiem, jak to się czyta. I teraz właśnie mogę zobaczyć na wyszukiwarce. Piebald wariant 1 taki i wariant 2 taki. Wygląda to jak najbardziej normalnie. Więc to może być w sumie każda. One tutaj latają już wszędzie dookoła mnie. Więc też spróbuję podwabić, już języka nie zmieniam na polski. Nie wiem, dlaczego one są takie zaalarmowane. Aha, dobra, już wiem, dlaczego one są zaalarmowane. Bo one mnie teraz czują, bo się nie wysprejowałem. Okej, ląduje jakaś. A, dwa strzały miałem. Chyba nie trafiłem. Żadnej. A nie, tam jedna leży. A dobra, już te wszystkie poleciały. No to co, ja będę polować, aż w końcu znajdę to odpowiedniego koloru. A przy okazji mam znaleźć 5 kup tej kaczki. Tu jest jedna. To był rodzaj żółty. Więc to nie jest mi potrzebne. Drugie. Odchody. Ledwo wróciłem do namiotu, już kolejne tutaj latają.
Latują kolejne, bo poszedłem się zobaczyć dokładnie, jak wygląda ta maść jej, czy jak to się powinno mówić, upierzenie chyba. No to było napisane w wersji polskiej, to powinno być po polsku upierzenie. I w sumie to się próbowałem patrzeć, czy na przykład nie, czy nie różnią się jakimiś kropkami, czy coś, ale nie. Moim zdaniem są takie same wszystkie. Albo ja się po prostu na tym nie znam. Też jest taka duża opcja. Mam nadzieję, że to nie jest właśnie jakieś rzadkie umaszczenie. Dlatego ono jest w zadaniu. Jak było zadanie z kangurami, którego w sumie nie dokończyłem. To właśnie to były jakieś tam maści kangura, to one były takie normalnie występujące, nie jakieś rzadkie. Okej, lądują. Tam jest aligator. Już raczej wszystkie sobie poleciały. Wziąłem jeszcze amunicję kulową do tej strzelby dwunastki, w razie czego jakbym na przykład zobaczył legendarnego aligatora. Żebym był przygotowany. Tam se lata. Ale to na spokojnie. To jest pomarańczowa. Żółta, złota. Aha, dobra, okej, mi się wydawało, że się zaliczyła tamta żółta jako coś innego, po prostu, że ona jest złota. Czego one się boją? Czemu one tak uciekają? Ja przecież ja się nie ruszam. Jestem niby zamaskowany. O, dobra, te są mądre. Ja wiedzą, że nie ma się tutaj czego bać. Jest jakaś kolejna? Ja nie mogłem wziąć strzelbę, to mógł też tamtą uwalić. Myślałem, że ta nie wyląduje tak blisko i wziąłem karabin. To jest znowu pomarańczowa. Czy to jest taka najczęściej są to pomarańczowe i żółte, mi się tak wydaje. Potem patrzyłem, że są całe czarne. Tak cały czas siedzę i porównuję i próbuję znaleźć jakąś taką cechę wyróżniającą te kaczki, co poluję na nie. Tutaj wylądowały dwie nieświadome kaczki. Czy gęsi są. Okej, dwa strzały i po nich. To powinien być jakiś krokodyl se pływa. A reszta se poleciała. Dobra, zobaczę, czy te dwie to są takie, jakie szukam. Maroon, czyli nie taka, jak potrzebuję. A ta yellow. Kolejne nadlatują.
To one mnie nie widzą. A ja jestem poza namiotem. Może spróbuję tak w powietrzu? Nie, one są trochę za daleko. Będę musiał doczołgać. I doszedłem niemal do namiotu. Mam nadzieję, że to wchodzenie do namiotu jej nie płoszy, bo to jest takie, się zamyka ten namiot zazwyczaj. One sobie już chyba lecą ode mnie, się spłoszyły. Patrzyłem się znowu i szukałem jakichś cech charakterystycznych dla tych, co poluję, tego umaszczenia i znalazłem je. To jest po prostu biała głowa, znaczy taka nie cała czarna, jak na przykład u tej tutaj, czy u większości, tylko z białymi plamami czarna głowa. To już wiem, na jaką polujemy tutaj. Lądują i teraz właśnie mogę się przyglądać, jakie one mają szyję. Ta ma całą czarną szyję. Tamte też mają chyba całe czarne szyje. Ale no właśnie, teraz strzelać czy nie? Jakieś kolejne są? Dobra, to będę też strzelać. A gdzie, czekaj. Może wezmę karabin lepiej. 100 metrów. Ty, z czego ona się spłoszyła? Może tam są aligatory, też tak może być, dlatego. A trzeba wypatrywać takimi z niecałymi czarnymi szyjami, tylko z takimi łaciatymi. No to teraz trzeba wypatrywać z łaciatymi szyjami. Jestem już następnego dnia tutaj o 13. Znaczy chodzi w grze, bo się po prostu przespałem, a nie że tak normalnie. Jak latają, to właśnie ciężko to określić, jakie one mają szyję. Ta ma raczej całą czarną. Ta też ma całą czarną. Ta też. Niestety się spłaszają. Tutaj podlecą. Ta też chyba ma całą czarną szyję. One są właśnie chyba ten, co napoluje, to jest dosyć rzadki wariant. Ta? Ta nie widzę z tej odległości, jest tak stawiona, ale one już jeszcze poleciały. Tutaj te trzy nie są takie, jak potrzebuję do zadania, ale są trzy obok siebie. Spróbuję trzy jednym strzałem zgarnąć. Nie, nie udało się chyba. Czy w sumie ten drugi strzał niepotrzebnie dostrzeliłem, bo to wtedy by zepsuło. I wtedy już nie wiem, czy trzy jednym strzałem. Ale ile padło? Nie no, trzy padły, więc to raczej jednym strzałem. No niestety już nie mogę tego sprawdzić. Jestem głupi, strzeliłem. A to są wszystkie te czarne. O kurde, lądują, dobra. Teraz szybko, czy są takie, jak potrzebuję? Czarna, czarna. Czarna, czarna.
Kolejna czarna. Tutaj też. Gdzie te znikły tutaj, co po lewo były przed chwilą? Dobra, ta jest cała czarna, cała czarna, ale fajnie one pływają. Ta też. Okej, lecą kolejne. Ta ma czarny łeb. Też ma cały czarny łeb. Tylko dwie były. O, tam kolejne lecą. Dobra, z takiej odległości już ciężko rozpoznać. Czy to na pewno, ale też mi się wydaje, że tam nie ma. Chyba że ta ostatnia? Też raczej nie. Ale ta odważna dosłownie kilka metrów przede mną stoi. Ale ona się nie nadaje. Też się nie nadaje. Ma takie jakieś takie plamy na dziobie, ale to nie jest to. A. Aż się ty też nie jesteś. Kurde, cięższe niż myślałem. Została, dobra. Też tak ją strzeliłem. Ma plamy na dziobie, może się zaliczy. Okej, jest ta, którą szukałem. Tu jakiś krokodyl się wydziera. To jest jedynka, to nawet to nie warto. Okej, brązowy, ocena i żółty wariant jej. To jest kolejny krokodyl. Okej, siódemka, to ciut lepiej. O i zrobione. Trochę się przeniosłem, bo tam była już duża presja łowiecka. Tutaj akurat aligatora strzeliłem, bo mnie atakował, żeby go przestraszyć. Więc czekamy na kolejne kaczki, czy tam gęsi. One uciekły, bo akurat biegłem, ale już widziałem, że się zlatywały, tylko jak rozstawiłem te figurki. To byłoby już na tyle w tym odcinku. Ja tutaj cały czas już od naprawdę długo nie mogę znaleźć żadnego odpowiedniego ptaka z białą szyją. A w zasadzie cel tego odcinka był taki, żeby po prostu zobaczyć, jak one wyglądają, je zwabić i upolować parę. A wyszło tak, że odkryłem, że to jest zadanie, o którym nawet nie wiedziałem. A więc do zobaczenia. Cześć.